<clears throat> Witam, jesteśmy w Warszawie, w stolicy i próbuję się dostać do jakiegoś apartamentu czy czegoś tam, co sobie wynająłem. Na razie jedna furtka pokonana i teraz tylko znaleźć odpowiedni numerek i będziemy w domu. Dobra, znalazłem. Okej. Wchodzimy. Jezus Maria, co tu się dzieje? Czy wam pokażę? Wjechać teraz na windę. Muszę znaleźć windę, winda, winda. Winda, gdzie jest winda? Tu jest, fajnie. Dobra. Cyk. Okej. I na trzecie piętro. Ja pierdykam, jakie luksusy. O, elegancko. To ja witam serdecznie. Jesteśmy po starcie Wiktora. Wiktor, uwaga, złoty medal, także ekstra. Jestem zadowolony. Wynik pięćset pięćdziesiąt pięć w totalu, ale to omówienie sobie pewnie zrobimy. I tutaj głos zza kamery. Mianowicie lądujemy sobie z startem Wiktora. I żeby wam objaśnić sytuację, jak poszło, to tak. Wszystko się zgadza, jeśli chodzi o miejsce, czyli mamy pierwsze miejsce, obrona tytułu Mistrza Polski. Wynik mógł być lepszy, natomiast mówię, były te kilogramy zbijane, jakby ktoś chciał zobaczyć, to też cały pościg jest na Instagramie wrzucony. Jeśli chodzi o podejścia, to w przysiadzie troszeczkę nam zabrakło na to dwieście dwadzieścia dwa i pół. I dawaj, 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 tak jest. Myślę, że jest to efekt szczególnie zbijania. Ławka poszła fantastycznie. Dużo, yy, dużo lżej daliśmy, bo daliśmy sto dwadzieścia siedem i pół. I dawaj, dawaj, dawaj! Super! Niż chcieliśmy, bo chcieliśmy sto trzydzieści, natomiast kwestia była taka, że po prostu pomost był bardzo śliski. Jak się okazało, to sto dwadzieścia siedem i pół poszło lżej niż sto dwadzieścia pięć, więc sto trzydzieści byłbym pewny. A tak na świeżo to myślę, że jeszcze ponad sto trzydzieści było do zrobienia, więc jeśli chodzi o ławę, to mamy tutaj, że tak powiem, fantastyczny pik tej ławki, z tego jestem zadowolony i metodę, która działa. Co do ciągu... Dawaj, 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 blokuj! Sumo idzie <laughs> w zapomnienie póki co, więc w nowym bloku z Wiktorem będziemy sobie przerabiać klasyka. Zobaczymy, jak to siądzie, no bo to sumo jakieś takie ani nie jest yy, może super techniczne, ani też y, nie jest zbyt powtarzalne, więc tutaj udało się mimo wszystko do wszystkiego zrobić delikatny P R, jeśli chodzi o zawody, bo tam mamy siedem i pół w przysiadzie, y, dwa i pół w ławce i dwa i pół w ciągu, w ławce to nawet w zapasie, y, więc jeśli chodzi o wynik, to i to total jesteśmy do przodu, natomiast po prostu myślę, że te wyniki mogły być dużo większe, no i szczególnie ten ciąg przy tak mocnym przysiadzie musimy zdecydowanie podciągnąć do góry, żeby ta ćwiartka to była taka powtarzalna. No ale to już jest y, moja tutaj jakaś wizja, przelana będzie na papier. No i Wiktor będzie sobie tutaj rozpracowywał co i jak. Więc ogólnie jestem zadowolony, fajny starcik. Y, lekko byłem <laughs> przymulony, jak to, y, jak to po całej wycieczce, bo to już pewnie gdzieś tutaj też słyszeliście, miało wyjść szybciej, taniej i lepiej, jeśli chodzi o pociąg, a wyszło zupełnie na odwrót, więc już mogłem jechać tym autem. Także temat Wiktora mamy zamknięty i wracamy do dalszej części vlogaska. O kurwa, słyszycie to? Strasznie, strasznie przerażają takie miejscówy. E, które to jest niby? Mieszkanie trzydzieści siedem. Udało się. Jestem po prostu trochę debilem. I teraz pozamykane na trzy spusty. O, Jesus Christ. O kurwa. Jezus Maria. Dobra, jesteśmy. Uuu, tu jest troszkę jakby luksusowo. O kurwa. O kurde. O kurwa. No, powiem wam. Yy, nieźle. Idziemy zobaczyć spanie. Mega drogo, dlatego chciałem przyjechać pociągiem, żeby tylko jedną noc spać, bo nic w pobliżu nie było z jakkolwiek sensowną ceną, nie? Bo to trzysta chyba pięćdziesiąt złotych za noc, no to za trzysta złotych to można mieć wakacje. Ja pierdykam, co, co tu się dzieje? O kurde, patrzcie. Dobra, nieźle. Klimatyzacja nawet jest. Przecież tu jest... Jestem w szoku. Aha, tu jest jakiś schowek. I tu pewnie łazienka. Przerażają mnie takie osiedla. O kurde, siłownia. What the fuck? Czajcie to. Bieżnia normalnie, jakieś hantle. Przerażają mnie takie osiedla, bo ja normalnie się boję, że jest tu tak strasznie i w ogóle, bo jest wszystko takie puste, nie ma ludzi, to jest takie gdzieś jak jakiś taki chów klatkowy, nie? O, tu mamy kibelek. O, jest bidet, słuchajcie, jest bidet. Kto jest fanem bidetu, daje lajka.
I prysznic. Fajnie, dobra. Później coś nagram, bo idę do Żabki coś kupić, bo jestem mega głodny. Jadłem, jest, mamy szesnastą jeden, jadłem tylko wafle i piłem skyra waniliowego, więc dosyć biednie. Dobra, y, więc tak, y, wróciłem z Żabki i jestem tak zajebiście głodny, ale to tak głodny, y, nie będę wam już truł jak bardzo głodny, ale co kupiłem, chciałem to pokazać. dwadzieścia pięć złociszy, coś takiego. No nie jest to idealne, ale no powiedzmy, że lepsze to niż nic. A trochę białka wleci, także zaraz sobie to podgrzeję, ale ogólnie jest wypas, nie? Jest kawka, wszystko jest. Trochę tutaj ciemno, więc mi się to nie podoba, bo jest tak strasznie. Yy, no, ale spoko, nie? Pewnie jak ktoś tak korzysta, to spoko. W sumie <clears throat> i tak nie było nic tańszego oprócz jakiegoś hostela. Także no co, niech będzie, niech będzie, no. Może być. Może być. Jednorazowa wycieczka. Yy, I tyle. No kurde, gdzie tu światło się jakoś dupcy? Jest bardzo ciemno. Nie, nie. Tak, ale to nadal nie to... O! No i od razu lepiej. Okej, udało się znaleźć. Także będzie gotuj z Micałem. Kurde, tutaj <laughs> dupniemy kamerkę. Brakuje tu LEDów takich pod tym. To by było na plus. Ciekawe, czy tu by była jakaś oliwa. Chyba nie. O, kurde, patrzcie, jest kujawski. To sobie damy troszeczkę kujawskiego. Yy, I tackę, packę do tego. Do... Jezus, bo wy nie widzicie, ale dupnęło. Yy, o, teraz widzicie elegancko. Dobra. Cyk. Elegancko. Na patelnię. Drugi. Hop. Elegancko. I na patelnię. Szczerze wam powiem, że gdyby za te dwie noce tyle wyszło, to bym jechał nawet w czwartek, żeby yy, no, mieć trochę więcej snu niż te cztery godziny. No ale dajcie spokój, no to trochę dużo. A znowu teraz Paweł będzie miał start w sobotę, czyli drugi podopieczny o godzinie yy, siódmej tak naprawdę siady, więc, yy, no więc wolałem być już, bo to by była porażka, jakbym miał jechać w tą z powrotem pociągiem, no to w ogóle mm, no, no nie, no nie, jakby, szczególnie, że jeszcze chciałem zrobić ten cięższy trening mój, to już bym był totalnie zmasakrowany, yy, także to sobie odpuszczę. Dobra, odpalamy, nie wiem, kurde, siódemka, ok. To sobie wywalimy.
Yy, uprzątniemy, żeby nie robić syfu. Czy tutaj trzeba będzie segregować śmieci? Jak w takim potężnym mieście typu Warszawa. W ogóle dajcie... Oho, tak. Mam, są trzy kosze, ale nie są oznaczone, więc zakładam, że wszystko to jest plastikiem, bo jeśli paragon jest plastikowy, to to chyba też się liczy jako plastik, tak mi się wydaje. To też damy nie. No albo dobra, damy tu. No, najwyżej będzie w porządku. No, tu mamy kawkę taką, ekspresik. Woda, zajbi. A nie, myślałem, że to coś robi? Tu jest jakiś przycisk. Czy to jest przycisk? O, robi, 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 dobra. Tylko za małe ciśnienie. Mikrofalówka jest. Także nie no, spoko. To, powiem wam, to, to jest spoko. Bajer to chyba jest do otwierania alkoholu. Albo tak mi się przynajmniej wydaje. Albo nie wiem, do czego to jest. Takie siedzonka. No taki, wiecie, imprezowe trochę, jak ktoś przyjeżdża z jakąś ekipą. No to ta wyspa fajna. A dla mnie to trochę przerost formy nad treścią. Tylko tak jak mówię, nic lepszego nie było. Dobra, tak to wygląda. Pyk. Siemano. Yy... Wygląda nieprzytomny. Ale to dlatego, że wczoraj było intensywnie. cztery godziny, dzisiaj według zegarka spałem jakieś... No nie no, już tak spoko, bo sześć dwadzieścia jeden. No, trochę się już wyspałem. Idziemy na start Pawła. Yy... I spadamy z tego kurwidołka. Natomiast muszę powiedzieć, że spało mi się naprawdę spoko. Trochę jeszcze nie wiem, o co chodzi. Yy, emocje sięgają zenitu. O! Tak jak u trenera, wiecie jak to jest. Jak się startuje samemu, to cała odpowiedzialność jest po waszej stronie. A tak to trochę trzeba się postresować jeszcze. Także spadamy stąd. Idę na halę. Dzień drugi. Chuj, że z pierwszego dnia nic nie nagrałem, nie? Ale z tego pewnie też nic nie nagram, bo nie ma kiedy. I teraz lecimy z drugim gagatkiem, czyli Pawłem. Paweł Skurcz, również mój podopieczny. I tutaj mamy trzecie miejsce. Jest to pierwszy start, debiut w tej federacji, bo wcześniej startowaliśmy tak naprawdę tylko i wyłącznie na trzy razy trzy. Natomiast niezmiennie tutaj, jeśli chodzi o Pawła, to jestem zachwycony tym, jak ogarnięty jest na starcie. Super, super coś takiego widzieć. W sensie naprawdę mało stresu, że tak powiem, podchodzi dość z chłodną, z chłodnym podejściem i oddaje to, oddaje to. I teraz tak, Paweł też zbijał wagę, około cztery kilogramy. Pierwszy raz, co warto zaznaczyć. Poradził sobie bez problemu, co też jest dla mnie, no dla mnie jest po prostu, że tak powiem, takim Przyjemnym, przyjemną informacją, przyjemnym też doświadczeniem poniekąd, że sobie poradził bez problemu i to zbicie wagi nawet jakoś tam się na starcie zbyt mocno nie odbiło. Jeśli chodzi o wyniki, to tak naprawdę najbardziej chyba boli przysiad, bo tutaj parę wyszło takich błędów technicznych jak najpierw głębokość, później niedoprost kolana według sędziów, przez co nie dostał komendy i mieliśmy dwa spalone siady, więc miałem lekki stan przedzawałowy. No i już w trzecim udało się to sto osiemdziesiąt dwa wyjaśnić. Również jest to P R, jeśli chodzi o zawody. Natomiast przysiad wyszedł na R P siedem przez to wszystko. Kolejna ławka, tutaj sto siedemnaście i pół.
Dawaj mocno, dawaj, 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 pchaj nogą, pchaj nogą.
Również rekordzik, dziesięć kilo do przodu, o ile się nie mylę, z poprzedniego trzy razy trzy. Myślę, że sto dwadzieścia również by tutaj siadło, ale troszkę mówię, jak mówiłem u Wiktora, że była delikatnie śliska podłoga, także ciężarowo było wymierzone idealnie. No i tutaj chcieliśmy zobaczyć jeszcze, ile chłopaki pójdą, czy będzie trzeba się bić, czy ktoś pójdzie atakować to trzecie miejsce. Nie, więc mamy tylko w ciągu to dwieście dziesięć dość lekkie,
Dawaj, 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 wyprostuj się.
z lekko rozwalonym kciukiem. Także wynikowo mogło być wyżej, ale to są takie pierwsze zawody w tym roku, jeszcze sobie wystartujemy gdzieś. W każdym razie też ja się delikatnie martwiłem, tak jak mówię, o tą wagę i jak się to odbije na sile, no bo jeżeli ktoś nigdy nie robił wagi, nigdy nie miał do czynienia z tym, że jednak ta masa ciała, szczególnie w I P F-ie, gdzie mamy tak naprawdę dwie godziny na rekuperację, czyli z powrotem nabranie tej masy ciała, nawodnienie się w odpowiedni sposób, no to różnie, różnorako może to wpływać na siłę, tak? Po prostu ta siła może być zdecydowanie mniejsza, natomiast tutaj nie było tragedii. Więc również jestem zadowolony. Trzecie miejsce, bardzo fajne doświadczenie, także dziękuję również za starcik. No i pracujemy sobie dalej na jakieś zawody pod koniec roku. Także wiemy generalnie, co robić, wiemy, co trzeba będzie poprawić, parę niuansów technicznych i również szykują się bardzo fajne wyniki. Jeśli chodzi o kategorię, bo nie pamiętam, czy powiedziałem, to u Wiktora było to u dwojga panów. Było to siedemdziesiąt cztery, natomiast u Wiktora było to do lat osiemnastu, a u Pawła do lat dwudziestu. No i tak to się mniej więcej prezentuje, jeśli chodzi o starty chłopaków. No i to by było na tyle w tym materiale wideo. Dość symboliczny materiał, dość prosty. Mega musicie mi wybaczyć, ale nie miałem jakiegoś vibe'u na nie wiadomo jakie nagrywanie, także wrzucam to, co jest, żeby zaspokoić tutaj potrzebę widzów.
No i co? Widzimy się pewnie na treningu. Być może mam parę pomysłów na właśnie jakieś takie bardziej dynamiczne vlogi, więc coś się wydarzy, coś się wydarzy, coś tam z treningu się nagra. A ja co? Życzę Wam dużo siły, życzę sobie też dużo subskrybentów, także klikaj ten przycisk szybko, klikaj też łapkę w górę. No i wbijaj na moje socjale, jeśli szukasz trenera, jesteś zainteresowany trenerem, prowadzeniem online, planem treningowym, nowość, konsultacją na terenie Sosnowca, no to mój drogi, nie pozostało nic innego, jak się do mnie odezwać, żeby być jeszcze silniejszym niż jesteś do tej pory. Także całuję mocno, ściskam Was i do zobaczenia w kolejnym materiale wideo. Yo! I na koniec jeszcze taki mały bonusik odnośnie tej historii z pociągiem. To jak wracałem, byłem zmęczony, była to sobota, tak? Niewyspany, głodny. Miałem pociąg pendolinowy kupiony tam na dwunastą coś, dwunasta tam dwadzieścia. I poszedłem na dworzec, jem sobie wafle. Była tam, nie wiem, dwunasta po dwunastej. Podjechał pociąg, wsiadłem, zająłem miejsce tam i tak dalej, zająłem się robotą na laptopie. No i tak nieświadomy <laughs> niczego, w momencie, w którym konduktor przyszedł i mi <laughs> uświadomił, że proszę pana, nie ma pan biletu na ten pociąg, tylko na inny, to zrozumiałem, że wsiadłem do złego pociągu. Minus jest taki, że musiałem kupić jeszcze kolejny bilet, chociaż niby ten będę w stanie zareklamować. Zobaczymy, jak to pójdzie. No i pojechałem najpierw do Krakowa bezpośrednio i później jeszcze z Krakowa do Katowic. Także taka podróż troszeczkę naokoło z mojej głupoty i z pięknych opóźnień oczywiście pociągów w naszej pięknej Polsce. No, także taki jeszcze taka bonusowa krótka historyjka. Yo!